Ring wolny, pierwsze starcie.
W gminie Trąbki Wielkie odbyły się eliminacje do Mistrzostw Polski Juniorów w boksie oraz gala boksu amatorskiego. Były to pierwsze tego typu zawody, chociaż wójt zapowiada już, że nie ostatnie.
Myślę, że jest szansa na to, aby nowa dyscyplina zagościła na terenie naszej gminy. W tamtym roku mieliśmy strongmanów. Myślę, że w tym roku już mamy mistrzostwa boksu młodzieży, ale też planujemy zorganizować międzynarodowy sparring bokserski już w takiej dość doborowej obsadzie, ale to już w Trąbkach Wielkich.
Najlepsi zawodnicy, którzy stoczyli zwycięskie walki, będą reprezentować województwo pomorskie na Mistrzostwach Polski Juniorów w Lesznie.
No, dzisiaj mamy 8 walk. 8 walk, prawda, wczoraj były eliminacje. Oczywiście wagi w boksie to 11 wag jest, prawda, ale pozostałe mamy po jednym zawodniku, gdzie już wcześniej zawodnicy, prawda, zdobyli swoje miejsca do udziału w finale.
Zawody w Tropical Clubie w Gołębiewie można uznać za udane, chociaż frekwencja zawodników i kibiców nie była wysoka. Mimo wszystko boks jest zdecydowanie mniej dofinansowanym sportem od piłki nożnej.
I pieniądze no jednak mówią, że szczęścia nie dają, ale jeżeli chodzi o sport, no to może nie tyle szczęście, ale możliwości.
Jeszcze dopóki się uczą, jeszcze, albo daj Boże studiują, to jeszcze coś tam jeszcze mogą boksować. Później zaczyna się szara rzeczywistość, brak pieniędzy, brak możliwości treningu i koniec kariery. Mało który zawodnik ma później możliwość po prostu boksowania.
Sytuację nie poprawia fakt zlikwidowania Ligi Boksu Zawodowego.
Bez ligi polski boks od 20 ponad lat coraz niżej schodzi. Ostatni medal olimpijski zdobył Wojtek Bartnik w Barcelonie w 1992 roku. Wtedy jeszcze liga była.
Miejmy nadzieję, że polski boks pomimo dużych przeszkód stanie na nogi i odzyska dawną świetność.